Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lukmlody. To jest kolejny film o zwierzętach wodnych, trzeci już tak, będzie jeszcze jeden, ale te dwa ostatnie będą dotyczyły właściwie tylko agresywnych mobków, stworzeń znajdujących się, atakujących, czyhających na nas w morskich głębinach. I cóż, moi drodzy, dzisiaj powiemy sobie o morskim psie gończym, mieczniku oraz cuchnącej płaszczce. Tu od razu chciałbym Wam z góry podziękować za prawie 200 łapek pod ostatnim filmem i myślę, że tak na zachętę 170 łapek pod tym filmem po to, aby kolejny się pojawił, nie będzie tak żadnym dla Was problemem. I cóż, zaczynamy. Morski pies gończy jest niczym innym jak odpowiednikiem po prostu psów gończych znajdujących się na lądzie. Gdy ma nadejść atak psów gończych, a znajdujemy się właśnie na oceanie, no to podpływają wtedy morskie pieski gończe. To działają na tej samej zasadzie i czym dalej jesteśmy w naszej rozgrywce, tym tych piesków jest więcej. Posiadają 150 punktów zdrowia, 20 punktów obrażeń i ich szybkość wynosi 10, także no jest dość trudno przed nimi uciec, ale oczywiście nie tracą zainteresowania innymi mobami, które napotkają na swojej drodze. Także w ten sposób, gdy nie mamy zbyt pewnej łodzi, ani nie jesteśmy przygotowani na ich atak, możemy jakoś się od nich oddalić. Po ich zabiciu otrzymujemy jedno mięso właśnie z potworów. Jest szansa na wydropienie ich zębów i dodatkowo możemy zdobyć ich płetwę, którą możemy użyć albo do czapki na przyspieszenie, albo do potrawy właśnie z ich płetwy. Więcej o potrawie możecie się dowiedzieć się z filmu, w którym to właśnie mówiłem, jak przyrządzać potrawy. Na koniec dodam, że morskie psy gończe nie atakują nas tylko i wyłącznie wtedy, gdy przychodzi na to czas, ale także po zabiciu wieloryba, gdy on już wybuchnie, wtedy na pewno możecie spodziewać się ich ataku, a także jest 20% szans, gdy będziecie łowili ryby z tych ławic rybnych, także mogą przybyć i się nam tam napsocić. Dalej mamy miecznika. Miecznika możemy spotkać na tych głębokich, jak i tych średnich partiach oceanu. W sumie jego występowanie jest losowe, trzeba w sumie mieć trochę szczęścia, żeby go natrafić, ale moi drodzy, gdy już znajdziecie miejsce, gdzie on się znajduje, wtedy możecie sobie to miejsce oznaczyć plecakiem, ponieważ nie jestem na 100% pewny, ale co 90 sekund podobno się tam respawnuje. To znam z forum właśnie zagranicznego, to wiadomo, te info, także możecie to sobie sprawdzić. Posiada on 200 punktów zdrowia, 30 punktów obrażeń. Oczywiście te wszystkie mobki atakują nam bardziej łódkę niż nas.
No bo gdy zatopią nam łódź, no to my też idziemy na dno. Jest dość szybki, także uciec przed nim również jest ciężko. Ma oczywiście charakterystyczny wygląd, wygląda w sumie jak taka ryba piła, przez co po jego zabiciu możemy oczywiście z jego mięs otrzymujemy martwego miecznika, którego możemy sobie upiec, ususzyć bądź zjeść bezpośrednio. Uzupełnia nam on jeden punkt zdrowia i 25 punktów głodu, przez co nie ma sensu go właściwie jeść ani piec, ponieważ drugi sposób jego wykorzystania jest taki, że my możemy stworzyć sobie super miecz, pałasz, który jest równie silny jak miecz nocy. Ostatnią omawianym dziś stworzeniem wodnym jest cuchnąca płaszczka Stingrays. Cóż, moi drodzy, do pokonania płaszczki nie są trudne, ale atakują w grupach. Wygląd ich przypomina w sumie takie połączenie płaszczki ze skunksem, przez co właśnie podczas ataku mogą nas zatruć i to jest w sumie większy problem, większe nasze zmartwienie, ale po zabiciu ich otrzymujemy gruczoł jadowy, dzięki któremu my możemy wytworzyć sobie odtrutkę i w ten sposób pozbyć się zatrucia. I także jest szansa na wypadnięcie na drop mięsa z potwora. W przypadku cuchnących płaszczek siła właściwie tkwi w grupie, tak? Gdy natrafimy już na jedną płaszczkę, ona wezwie całą gromadę od 3 wzwyż. Może być trochę problem z nimi walczyć. Ich szybkość to 8, ale podczas ataku oczywiście muszą się zatrzymać. Żeby wykonać ten swój atak, to możemy się od nich oddalić. Po jakimś czasie dają nam spokój, nie gonią nas wiecznie. Na mapie są oznaczone, gdy je znajdziemy. Można je spotkać na głębszych tych partiach i tych średnich oceanu. Podobnie jak dogfisha, najpierw widać cień płaszczki płynącej pod powierzchnią wody. Gdy się do niej zbliżymy, ona automatycznie z wody wyskakuje, zaczyna nas gonić i wzywa swoich kumpli pomagierów. Aby w 100% chronić się przed ich jadem, trującym gazem w sumie, musimy nosić zbroję muszelkową i maskę przeciwgazową, gdyż sama maska przeciwgazowa w 100% nas przed tym trującym gazem nie ochroni. To taka ciekawostka. To już na tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że nie wymuszam od Was tych łapek w górę, tylko dajecie je z własnej dobrej woli, z tego, że po prostu te odcinki są dla Was przydatne. Także mówię, 170 łapek w górę, ja będę zadowolony, będzie kolejny film, już ostatni, gdzie będzie oczywiście mowa o tygrysie rekinim. Jeszcze powiem tam o mechanicznych skoczkach, tych pływających po oceanach i dodatkowo powiemy sobie o halucynacjach. I cóż, to by było na tyle, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych odcineczkach, słyszymy właściwie. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć.